Oh my god, Juxi.
Ona kocha mnie, nie robuxy, mamy ciągle fajny vibe. Razem przygoda na YouTube, to jest nasz najlepszy czas. I mimo, że mnie dobrze znasz, to jeszcze mogę cię zaskoczyć. Te uczucia pełne barw, kocham cię i wiesz dobrze o tym. Chciałaś bardzo kwiaty, róże i krokusa, a ja jestem Ercio, więc kupiłem ci kaktusa. Jesteś taka piękna, na tobie moja bluza, a to będzie hicior, także puszczaj go na fulla. Tamte inne kasy chcą znów na Robuxa, ty nie jesteś taka, tobie zawsze mogę ufać. Mogę nawet pasy dać ci do Robloxa, zróbmy na nich trolla, Jula, to musi się udać. Julka, kulka, jak cebulka. Julka, kulka, jem ogórka. Julka, kulka, jak cebulka. Julka, kulka, jem ogórka. Wręczę ci mandacik za przekroczenie piękności mała. Na privie mi napisz, chcę w twoim sercu zagościć zaraz. Wiesz, że jestem szalony, lecz dla ciebie zawsze mam czas. Nie chcę kiedyś innej mieć żony, bo sama jesteś jak znalazł. Mimo że wszystkie owady padają, gdy puścisz bąka, to olewam twoje wady, to, że ciągle jesteś głodna. Shipują nas moi fani, tworzy się nowa historia. Czuję chemię między nami, no i dalej czuć też bąka. Julka, kulka, jak cebulka. Julka, kulka, jem ogórka. Julka, kulka, jak cebulka. Julka, kulka, jem ogórka.